Agencja Informacyjna Pracodawców R P, zapraszam na przegląd prasy. A zaczniemy od Rzeczpospolitej i rewolucji w przetargach publicznych. Otóż przedsiębiorcy starający się o publiczne kontrakty będą musieli zatrudniać pracowników na umowach o pracę. Temat komentuje nasz ekspert Jakub Pawelec, zwracając uwagę, że nie zawsze ten wymóg będzie możliwy do spełnienia. Sam temat jednak jest bardzo ważny, ponieważ pracodawcy R P wielokrotnie właśnie zwracali uwagę na to, że pracownicy takich firm starających się o publiczne kontrakty powinni pracować na umowę, na umowę o pracę. Kolejny temat z Rzeczpospolitej to sprawa podatku bankowego. Otóż banki starają się uniknąć tego podatku poprzez poszukiwanie strat i już takie rezerwy na przyszłe straty zaczęły zawiązywać. Przechodzimy do Dziennika Gazety Prawnej. Tutaj też bardzo ciekawy materiał o tym, że funkcjonariusze skarbowi dostaną prawo nabywania towarów i usług o wartości do pięciuset złotych. To taki zakup kontrolowany. Dzięki temu będą mogli sprawdzać, czy podatnik wywiązuje się ze swoich obowiązków. Poza tym warto przeczytać wywiad z Robertem Krzakiem, wiceprezesem Forum Polskiego Handlu, o tym, jak sieci marketów będą radzić sobie z podatkiem obrotowym. Puls biznesu to wiadomość o funduszach unijnych, a mianowicie o kredycie technologicznym, który wrócił w grudniu i zapisy można składać, wnioski można składać do dwudziestego dziewiątego stycznia, ale wymogi są bardzo ostre. Warto to przeczytać, żeby dowiedzieć się, czy ma się jeszcze szansę na takie dofinansowanie. I na koniec Gazeta Wyborcza. Materiał Powrót ulgi podatkowej. Dotyczy on tego, że Ministerstwo Infrastruktury nie przedłuży programu Mieszkanie dla Młodych, ale nie wyklucza, że wprowadzi w zamian podatkową ulgę mieszkaniową. To tyle w przeglądzie prasy. Zapraszam do śledzenia naszych profili w mediach społecznościowych oraz zajrzenia na stronę Agencji Informacyjnej Pracodawców R P.